Cześć! Dzisiaj przyjechałam do rezerwatu przyrody Modrzewina. To jest taki chyba niezbyt duży obszar leśny, niedaleko Tarczyna. Nigdy tu przedtem nie byłam. Przyjechałam, żeby się rozejrzeć, ale wiadomo, że przy okazji też będę robiła zdjęcia od razu. Ale jednak głównym moim celem jest zorientowanie się, jak ten teren wygląda i czy ma w sobie fotograficzny potencjał. Szczerze mówiąc, na razie wygląda to średnio. Jest tutaj sporo takich wysokich, fajnych drzew z kolorowymi w tej chwili żółto-pomarańczowo-zielonymi liśćmi, więc to wygląda świetnie. Natomiast niestety jest też cała masa takich tych, wiecie, takich, nie, to nie są krzaki, to są takie drzewa, które w przyszłości zostaną też tymi wysokimi drzewami, ale na razie są cienkie, wiotkie, jest ich pełno, obrastają cały ten teren pomiędzy tymi wysokimi drzewami, więc jest chaos. Trafiłam świetne miejsce. Ono jest świetnie głównie z tego powodu, że nie ma tutaj tej całej masy krzaków, drzewek, tych takich drobnych jakichś patyków wystających z ziemi. No, tej całej drobnicy, która porasta zazwyczaj las. Tutaj ziemia jest dosyć pusta. Owszem, tutaj jest sporo różnego rodzaju patyków, które leżą na ziemi, ale one wpisują się w płaszczyznę ziemi. One nie są pionami, tylko one leżą w poziomie. Dzięki temu ta ziemia może stać się kontrą dla pionów drzew. Las, wiadomo, porośnięty jest drzewami, jest ich dużo, rosną w pewnych odległościach w stosunku do siebie. W związku z tym jest to obraz dosyć zrytmizowany. I taki obraz potrzebuje kontry. Jak tutaj szłam, to natykałam się na takie drzewa na ścieżce leżące w poziomie. One też mogą pełnić funkcję kontry, ale myślę, że taka płaszczyzna ziemi jest znacznie wyrazistsza i silniejsza. A przy tak zrytmizowanym obrazie lasu, prawie każdy las to ma, tam się aż prosi o kontrę.
Na pewno słyszeliście, że ja w moich filmach często używam takiego pojęcia kontra. To jest pojęcie, które ja przynajmniej nie spotkałam się, żeby było w jakichś filmach omawiane, a jest to pojęcie bardzo ważne. Jego znaczenie, to co za nim się kryje, jest bardzo często przez wszystkich używane, natomiast w ogóle się o tym nie mówi. Świadomość tego, co za tym stoi, może być bardzo przydatna w fotografii. W fotografii za tym pojęciem najczęściej rozumie się taką sytuację, kiedy mamy obiekt, który oświetlony jest od tyłu światłem, światło wpada do obiektywu i wokół obiektu robi się taka poświata albo takie rozświetlenie i to się wtedy się nazywa, że to jest kontra dla tego obiektu. I o tym pojęciu jeszcze od czasu do czasu ktoś wspomni. Ale istnieją też inne rodzaje kontry. Jeżeli będziecie świadomi tego, że to tak wygląda, będziecie mogli tego lepiej używać i w związku z tym i wasze zdjęcia też będą lepiej wyglądały. Kontra to również kontrast tonalny i kontrast kolorystyczny. Kontrast tonalny to są te miejsca, w których zderzają się ze sobą najjaśniejsze i najciemniejsze punkty zdjęcia czy obrazu jakiegokolwiek. Dlatego to podświetlenie jakiegoś obiektu od tyłu również nazywa się kontrą, bo tam też jest zetknięcie najjaśniejszego i najciemniejszego punktu zdjęcia. Ale oprócz kontry tonalnej może być jeszcze kontra kolorystyczna. Czyli to są z kolei te miejsca, gdzie zderzają się kolory, które mają największe napięcia, te, które kole barw leżą naprzeciwko siebie. Więc jeśli robicie na przykład zdjęcie pod światło, żeby uzyskać to takie rozświetlenie wokół obiektu, żeby uzyskać tą kontrę, czyli macie tutaj bardzo mocne napięcia, do tego dołożycie jeszcze kontrę kolorystyczną, tak się akurat uda zrobić, to macie naprawdę bardzo, bardzo mocne, wyraziste punkty w zdjęciu. Ale kontra to coś dużo więcej niż tylko praca ze światłem i z napięciami tonalno-kolorystycznymi. Kontra jest bardzo ważnym elementem w ogóle budowania zdjęcia, jego komponowania. W fotografii bardzo często występuje konieczność wprowadzenia kontry jako elementu równoważącego dominujące inne elementy krajobrazu.
Z definicji słowo kontra to jest przeciwstawienie się. Więc jeżeli mamy elementy, które są silne, mocne, dynamiczne, bardzo często ten obraz potrzebuje uspokojenia, zrównoważenia, żeby uzyskać harmonijną całość. No i teraz jak taka kontra może wyglądać? Dam Wam kilka takich prostych przykładów. Na przykład mały czarny element na jasnym tle. Geometryczny kształt w kontrze do jakichś falujących elementów wody czy chmur. Pionowy element do poziomu, tak jak mam tutaj w lesie, pionowe drzewa do poziomu ziemi. Ale ten poziom mogą być różne rzeczy, to nie musi być ziemia. No ale tutaj akurat jest taka sytuacja. Jeżeli w obrazie mamy kontrę, to ten obraz staje się ciekawszy, ale jednocześnie, a może dzięki temu właśnie, on utrzymuje uwagę widza. I dzięki temu jesteście w stanie świadomie poprowadzić uwagę widza do tych elementów, do których chcecie, ale też przeprowadzić tą uwagę przez całe zdjęcie. Kontrę można wykorzystać jeszcze do innych celów, na przykład do wprowadzenia symboliki do zdjęcia. Nie wiem, czy Was to dziwi, czy nie, ale zdjęcie może posiadać również warstwę narracyjną, nie tylko tą estetyczną, ale również tą opowiadającą. Dzięki temu może budować emocje, chociaż nie tylko emocje, może też pobudzać do myślenia. No bo wyobraźcie sobie, że macie piękną przyrodę i nagle jakiś industrialny budynek się znajduje w tej przyrodzie, albo jakiś most, albo jakiś stary dom rozpadający się. I to wtedy ta narracja się buduje w ten sposób, że ona, no zostańmy przy tym starym domu, tak, że jest las, a las ma też swój wiek, drzewa wiadomo, nie rosną tydzień i w tym ten stary dom i wydawałoby się, że tu jest takie połączenie jedno stare, drugie stare, ale jest kontra w postaci tego, że las to są rośliny, rosną, są żywe, są naturalne, budynek to jest pozostałość po działalności człowieka. Mogą być te napięcia większe albo mniejsze, mogą być delikatne, mogą być silne, ale one powodują, że w tym zdjęciu zaczyna się tworzyć wewnętrzny świat. Kontra i kontrast to są pojęcia bardzo podobne. Uważam, że kontra to jest coś szerszego, aniżeli tylko kontrast. Kontrast to jest, wiecie, jasne, ciemne, wysycone, niewysycone, Ale tak naprawdę na przykład w kompozycji rzadko kiedy ludzie myślą o wprowadzeniu do niej kontrastu. Dzięki temu, że wprowadzicie to na poziom świadomy, czy nazwiecie to kontrą, czy kontrastem, to jest drugorzędne, ale cały ten temat wprowadzicie na poziom świadomy, będziecie mogli tego używać do komponowania waszych zdjęć i one oczywiście będą dzięki temu lepsze. No więc zachęcam was do używania, do przemyślenia pojęcia kontry, a potem do jej używania w waszych zdjęciach. Chcę powiedzieć, że sytuacja nie jest prosta. Ten las jednak mnie zaskoczył. Po pierwsze, jest bardzo gęsty i dociera tu bardzo mało światła. Muszę nieźle kombinować, żeby znaleźć takie miejsca, które będą rozświetlone i zazwyczaj jest to jednak góra kadrów. Trochę mnie to martwi. Po drugie, jest tu bardzo dużo krzaków, krzaczorów, różnego rodzaju patyków pionowych, takich wczesnych drzewek. I to wszystko powoduje, że jest gigantyczny chaos. Wynalezienie w tym chaosie jakiegoś choć trochę uspokojonego kadru naprawdę nie jest łatwe. Owszem, można zrobić takie zdjęcia ponure, wiecie, takie z bajek o straszydłach. Być może tak. Natomiast brak światła powoduje, że to troszeczkę wszystko zaczyna być mało zróżnicowane. Słyszycie to? Tutaj cały czas są takie dźwięki. Te dźwięki są trochę jak z jakiegoś filmu, z horroru. Drzewa skrzypią, tak się kołyszą i wydają takie naprawdę dziwne odgłosy. Gdybym była tutaj sama w nocy, no bardzo nieswojo bym się czuła. Jak wspomniałam, dosyć trudno robi mi się tutaj zdjęcia, ale oczywiście to nie znaczy, że nie można znaleźć świetnych kadrów. W tej chwili mam przed sobą Drzewo z liśćmi żółtymi, zielonymi. Mam też u góry cały czas światło. No tutaj tylko te korony drzew są oświetlone, ale mimo wszystko jednak daje to, uwaga, kontrę do tego, co jest w reszcie lasu. Czyli są jasne korony drzew w kontrze do reszty zdjęcia, które najczęściej jest ciemne. Trafiłam na super drzewa, są bardzo wysokie i mają takie dziwne korony u góry. Całe są zupełnie bez gałęzi po drodze, że tak powiem, a na górze mają taką małą koronę. Nie wiem, czy to na zdjęciu będzie widać. Chciałabym zrobić im zdjęcia, ale dookoła wszystko jest zarośnięte, więc tylko takie od dołu zdjęcie będę mogła zrobić. Nie mam się jak też cofnąć. Troszkę chyba nie dam rady wykorzystać potencjału tych drzew. Śmiesznie wyglądają, wyglądają takie palmy. No dobra, trafiły mi się jeszcze takie drzewa, więc chyba się skuszę na parę zdjęć tutaj. Z daleka wyglądały fenomenalnie. Jak podeszłam bliżej, to gdzieś ta fenomenalność już uciekła. I nawet nie chodzi o światło, tylko o to, że one wszystkie te drzewa się ze sobą tak bardzo zlewają. Robi się ściana takich pasków w niemal identycznych kolorach. Myślę, że to już wszystko na dzisiaj. Nie jest jeszcze wcale tak późno, ale te wysokie drzewa całkowicie blokują dostęp światła tutaj do lasu. Są tu ładne widoki, ale bez światła jest to mega trudne. Oczywiście były takie momenty, kiedy to światło w niektóre miejsca wpadało i ja starałam się to wykorzystać. Natomiast ogólnie ten las jest bardzo ciemny i Bardzo trudny do fotografowania. Jest tu niebywały chaos. Przez to, że to wszystko sobie rośnie jak chce, to oczywiście z jednej strony jest fajne, ale do fotografii, przez to, że to rośnie jak chce, do wielu miejsc nie ma podejścia, a jak już się nawet podejście, to się okazuje, że dookoła jest tyle różnej plątaniny, różnych innych krzaków, że nic z tego nie wychodzi. Mam wrażenie, że zrobiłam sporo zdjęć ze ścieżek. Jakoś ja tak do tych ścieżek, te ścieżki mi tak nie leżą, w tym znaczeniu, że one są takie, wiecie, mechaniczne, proste, równe, więc to nie są takie, wiecie, urocze ścieżki, które się wiją, gdzieś tam kręcą, tylko one są wytyczone. I jakoś tak nie mam serca do tych ścieżek, ale z drugiej strony ciężko było tutaj zrobić coś innego, ponieważ no, wszędzie jest gąszcz. Nic więcej tutaj chyba nie wskuram, no chyba że tam jeszcze wyjdę z lasu zupełnie i tam może na jakiejś polanie, nie polanie, nie wiem co tam będzie. Nie wiem czego się spodziewać, może tam będzie światło. Ale jeżeli nie, to ja się z wami żegnam. Zapraszam Was do lajkowania, komentowania, subskrybowania, postawienia mi czasem kawy, zajrzenia na mój Instagram i do zobaczenia w następnym filmie.